Aha, to ten ziemisty zapach, który czuć było z pyska niedźwiedzia. Coś jak grzyby? Misa jest pusta, ale ta woń unosi się jeszcze gdzieś indziej. Gdzieś na tej sali.
Jest. Mamy zapach.
Przy każdym stole była misa. W tej był miód i tylko miód.
O proszę, tutaj mamy.
Jest. Miód zaprawiony jakimiś grzybami i czymś jeszcze. Ludzką krwią? Cerys!
Jeden ze strażników widział, co się stało. To nie były niedźwiedzie, tylko jacyś...
Ludzie, którzy się w nie zamienili.
Mhm, berserkowie.
Berserkowie?
Tak skaldowie nazywają wojowników, którzy potrafią podczas walki zmieniać się w zwierzęta. Zawsze myślałam, że to tylko legenda. Ale zgadzałoby się, prawda?
Mhm. Gdyby nie to, że byliśmy na uczcie, a nie na wojnie. Mam podejrzenie, co mogło wywołać tę przemianę. Miód, który pili. Powąchaj. Miód zaprawiono krwią i czymś jeszcze. To chyba jakieś grzyby, ale ich nie rozpoznaję.
W takim razie Hjort może nam pomóc. Zna się na roślinach lepiej niż niejeden druid.
Spróbować nie zaszkodzi.
Wow.
Hańba! Nie było czegoś takiego od czasu krwawego pogrzebu.
Frejo, nasza matko, spraw, by morze pochłonęło zdrajców. Frejo, nasza pani.
Mogę przeszkodzić w modłach?
Już to zrobiłeś. O co chodzi?
Do jednej z beczek miodu dodano krwi i czegoś jeszcze, jakichś ziół albo grzybów. Cerys mówiła...
Daj mi ten róg. Znam ten zapach. Mardren.
Mardrym? Nigdy nie spotkałem się z tą nazwą.
Na kontynencie mówi się na nie inaczej. Łysiczki, zdaje się.
Kojarzę. Chłopi jedzą je, żeby uśmierzyć ból.
Udalryk też ich próbował, ale tylko parę razy, bo w dużych ilościach te grzyby wywołują wizje, koszmary.
No tak, ostatnie, czego Udalrykowi było trzeba. Dzięki za pomoc. Krew i mardrem. Smak ludzkiego ciała i grzyby, które zsyłają wizję. To rzeczywiście mogło wywołać szał. Może nawet przemianę.
Może, ale ciężko mi uwierzyć, żeby ktoś zaprawił miód tu na sali, przy tylu świadkach.
Masz rację. Pomagałam w przygotowaniach do uczty, zauważyłabym. Może to się stało, zanim wytoczono trunki na górę, jeszcze w piwnicach. Chodź, może znajdziemy tam jakieś ślady. Jeśli szybko nie znajdziemy winnego, wojownicy wezmą sprawy w swoje ręce. W zamku już huczy.
Myślisz, że otwarcie zaatakują Kracha?
Albo siebie nawzajem, według najlepszych tradycji Skellige. Dawno nie było porządnej wojny domowej. Czułam, że zanosi się na kłopoty. Było za spokojnie.
Zabawne, to samo powiedział Arnwald, że na dobrej uczcie i krew, i miód powinny się lać strumieniami.
Życzenie się spełniło. Mam nadzieję, że Hjalmar robi teraz coś pożytecznego, a nie po prostu szuka zwady.
Spokojnie, jest porywczy, ale nie głupi.
Trunki trzymamy na drugim końcu piwnicy, tam na dole. Chodź, pokażę ci. Och, ale cuchnie. To wódka?
Mahakamski spirytus. Komuś się nieźle rozlało.
Jestem tuż za tobą.
Co za ulga.
Dobra, jedna beczka.
Krew i grzyby. Ciekawe, czy da się sprawdzić, skąd pochodzi ta beczka. Wygląda tak jak inne. Co? Zaraza.
Spirytus! Jest drugie wyjście za beczkami, ale są za ciężkie, nie przesuniemy ich.
Nie zamierzam ich przesuwać. Szybko!
Bogowie, mało nie spłonęliśmy żywcem.
Komuś zależy na tym, żeby nasze śledztwo szybko się skończyło.
To tajne przejście? Medalion drży.
Raczej rzadko używane. Kiedy Hjalmar i ja byliśmy mali, bawiliśmy się tutaj.
To miejsce mocy.
Pamiętam, jak kiedyś...
Niech no tylko dorwę tego piromana.
Pomyślmy. Musiał wejść przez główne wejście, tak jak my. Może zostawił tam jakieś ślady.
Może. Kiedy trzasnęły drzwi i buchnął ogień. Też słyszałaś trzask pękającej butelki?
Nie, ale ja nie posiadam wiedźmińskich zmysłów. Pewnie słyszysz, jak mi włosy rosną.
Staram się nie podsłuchiwać. Tak czy inaczej warto to sprawdzić. Chodź. No, no, ktoś tu wszedł w rozlany miód.
Super.
Piękne, wyraźne ślady, lepkie od miodu. Trop się urwał. Trzeba poszukać innych śladów w pobliżu. Musiał poczuć, że ubranie się rozdarło, ale za bardzo się śpieszył.
Co to?
Strzęp jakiejś tkaniny.
Nie, to niemożliwe.
O co chodzi?
Arnwald. Tylko on nosi taką tunikę.
Jesteś pewna?
Widziałam go w głównej sali ze służącymi. Chodźmy! Patrz! Ucieka!
Wskakuj na konia, dogonimy go.
Gdzie płotka? Jedziemy już, dobra.
No!
Arnwald! Stój do diabła!
Nie sądzę, żeby posłuchał.
Niech ja go dorwę!
Z drogi, śledzie, Wiedźmin jedzie.
Nie masz szans! Jeszcze zobaczymy! Wiopłotka!
Cholera, pudło!
Mamy go!
Odpocznij. Mów, czemu zdradziłeś, albo dokończę to, co zacząłem.
An Craite nie powinni nigdy zasiadać na tronie Skellige. Znam was lepiej niż inni. Porywczy, nieodpowiedzialni. Skellige potrzebuje stabilizacji, silnego króla, a nie takiego, którego wybierze gromada pijanych jarlów.
Ciekawe. Nigdy nie słyszałam, żebyś tak mówił, ale wiem, kto w kółko opowiada takie rzeczy. To Birna Bran, prawda? Nigdy nie potrafiłeś kłamać, Arnwald.
Jaki miała motyw?
To przecież jasne. Uknęła całą intrygę, żeby się pozbyć innych pretendentów do tronu i oczernić nasz ród. Gdyby jej się udało, Svanrige byłby jedynym kandydatem do korony Skellige.
Potrzebujemy dowodów. Twoje domysły to za mało.
Arnwald, pomóż nam, a poproszę ojca, żebyś zginął honorową śmiercią.
Mam listy od niej. Instrukcje, jak zatruć miód. Ale bez podpisu. Bez pieczęci.
Myślisz, że to wystarczy?
Będzie musiało. Nie możemy dłużej zwlekać. Pora zwołać Radę Jarlów.
Świetne to zadanie, świetny quest. Naprawdę.
Zwołałem Radę Jarlów na twoje żądanie, Cerys an Craite. Twierdzisz, że wiesz, kto stoi za rzezią na Kaer Trolde. Mów zatem, kto splamił ręce krwią synów i córek Skellige?
Birna Bran.
Ta dziewka oszalała. Myślisz, że ktokolwiek ci uwierzy?
To ty kazałaś podać zatruty miód berserkom.
Słucham? Służba na Kaer Trolde nigdy nie przyjęłaby ode mnie poleceń. To twój ojciec przygotował ucztę. To on sprosił gości.
Dobrze mówi!
Masz dowody na potwierdzenie swoich słów?
Lepiej, mam świadka. Arnwald?
Ona mówi prawdę. To Birna kazała zatruć miód. Kiedy Cerys i Wiedźmin zeszli do piwnicy...
Zdradziłeś nas? Klan, który cię żywił?
Ludzie, to przecież sługa an Craite! Powie, co mu każą. Choćby miał za kłamstwo zapłacić własną głową.
Dobrze mówi. Arnwald służył na Kaer Trolde, odkąd pamiętam. Wiernie niczym pies.
Jest jeszcze jeden dowód.
Oto list, w którym Birna podała Arnwaldowi wskazówki, jak zatruć miód.
Nie ma tu mojego podpisu, ani pieczęci.
Ale pergamin przesiąkł twoimi perfumami. Są bardzo mocne, wiesz? Ciągle można je wyczuć.
To ma być twój dowód, dziewczyno? To ma świadczyć o mojej rzekomej zdradzie? Nie rozśmieszaj mnie.
Birna ma rację, Cerys. To za mało, żeby dowieść jej winy. A że Hjalmar też nie przedstawił niczego, co mogłoby oczyścić imię waszej rodziny. Pozostaje mi tylko jedno. Holger, Lugos, pora opuścić ten przeklęty zamek. Musimy ustalić, jaka kara czeka ród an Craite.
Popełniacie wielki błąd.
Milcz, przybłędo!
Czekajcie! Matko, kazałaś mi wyjść tuż przed ucztą. Dlaczego?
Synu, nie teraz.
Czemu to zrobiłaś? Skąd wiedziałaś? Skąd? Milczysz. Nie uwierzyliście Cerys. Nie uwierzyliście Wiedźminowi. Ale synowi, który oskarża własną matkę, dać wiarę musicie. To ona stoi za rzezią. Okryła hańbą siebie, mnie, cały ród.
Svanrige! Ja to przecież zrobiłam dla ciebie! Tylko dla ciebie!
A więc przyznajesz się do winy. Jako najstarszy z jarlów oczyszczam imię rodu an Craite. A ciebie, Birna Bran, skazuję na śmierć. Zostaniesz przykuta do skał. Umrzesz z głodu i pragnienia, a twoje szczątki rozdziobią ptaki.
Skoczy? Chyba nie.
Wiedziałem, że Birna jest żądna władzy, ale żeby dopuścić się takiej zbrodni!
Co teraz będzie ze Svanrige?
Straci dom, imię, godność. Pójdzie na wygnanie albo się zabije. Ach, dobra, dość już o tym. Dziękuję, Geralt. Po raz kolejny.
Nie ma za co. Po raz kolejny.
Daj już spokój z tą skromnością. W końcu to kraj bohaterów. I niechaj to ci o tym przypomina. A teraz jadę pod Gedyneith na Radę Jarlów. Pora wskazać króla.
Jak myślisz, na kogo padnie?
Zabierz się ze mną, to sam zobaczysz. Każdy może przysłuchiwać się naszym obradom.
Nie odmówię, zwłaszcza że mam swojego faworyta.
Tak myślałem. No, to chodźmy.
No super. Ale świetne zadanie, świetny quest, naprawdę. Powtarzam się, ale bardzo mnie to wciągnęło.
Jesteśmy w samą porę.
Już chyba zaczęli.
Nie tak dawno temu oddaliśmy morzu króla Brana. Lecz dziś nasza żałoba się kończy. Dziś z woli bogów i klanów wstąpi na tron nowa przywódczyni. A teraz złóżmy jej hołd, wszyscy!
Wiem, że niektórzy woleliby widzieć na tym miejscu kogoś innego. Dziękuję tym, którzy stanęli po mojej stronie. Tu, pod świętym dębem, przysięgam, że będę dobrą królową dla jednych i drugich. Chcę, żeby na Skellige zapanowały pokój i dobrobyt. I liczę na to, że wy pomożecie mi spełnić to marzenie.
<laughs> Jakie pojedyncze klaski. Koniec. Co my tutaj mamy? Jest jakiś wykrzyknik. Niżej. Jest kupiec. Dobra, kochani. Kończymy yy, przygodę z tym zadaniem. Mamy nową królową, Cerys, córkę Crach an Craite'a. O, jest oczywiście syn, Hjalmar.
Trochę niezadowolony. Okej. Zapraszam was na kolejne odcinki z tej serii, bo naprawdę niektóre są yy, mega. A to na razie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia. Hej!
Ależ wieje.